Cześć wszystkim, moi drodzy! Nikt z nas nie lubi brzydko pachnieć. Kiedy wyczujemy na sobie jakiś nieprzyjemny zapach, momentalnie udajemy się do pralki, aby włożyć te ciuchy, które, no, nazwijmy to wprost, brzydko pachną. Tylko że na rynku pojawił się nowy produkt. Jaki? Który prewencyjnie działa. To znaczy bierzemy rzeczy, które mogą ładnie pachnieć, mogą brzydko pachnieć. Wkładamy je do pralki z tą kapsułką i z tym płynem do płukania i on nabiera jakiejś warstwy, która chroni nas przed tymi nieprzyjemnymi zapachami. Czy to jest w ogóle możliwe? Dzisiaj to będziemy sprawdzali na trzech konkurencjach. Wszystko już mam ustalone. Zaraz pokażę Wam reklamę, co to jest za produkt. No to co? Zaczynamy.
If I could take you up in tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart.
To na początku zobaczmy, jak wygląda reklama. Jak wiemy, reklama dźwignią handlu. No to sprawdzamy.
Zmagasz się z nieprzyjemnymi zapachami?
Zmagam!
Zatrzymaj je z mocą Persila 4 w 1 i technologią neutralizacji nieprzyjemnych zapachów. Nowy Persil Against Bad Odors. Trzymaj poza zasięgiem dzieci.
Przeciwko nieprzyjemnym zapachom. No właśnie, i to jest najważniejsze podczas tego materiału. Dlaczego? No bo jeżeli usunie wszystkie nieprzyjemne zapachy, no to jest bajka. I oczywiście teraz przed nami ten produkt, który przed chwilą widzieliśmy w reklamie. Dodatkowo tutaj mamy postać w kapsułkach, a tutaj mamy skoncentrowany, płynny środek, ale jeszcze mam jedną rzecz, bo
Ale poczekaj. Czyli to się pierze i neutralizuje zapach?
tak, to się pierze przed, tak jakbyś dostawał, że teraz wypierzesz sobie to i idziesz na przykład na ognisko, na które w ogóle się udamy, i nie będzie to chłonęło zapachu ogniska.
Zapachu?
Ewentualnie jak ubrudzisz kiełbasą, to też nie powinno być plam. I jeszcze dodatkowo mamy, to jest silan, który to jest oczywiście płyn do płukania. Także tutaj mamy trzy w zasadzie rzeczy, które powinny zadziałać tak, jak reklama mówi. Na czym będziemy to sprawdzali? Mamy przygotowane trzy zestawy. Limonka, biel i ciemna zieleń. Do każdej konkurencji wykorzystamy te koszulki. Ja już sobie zaznaczyłem, że tutaj na przykład mamy bez metki i bez metki będą wyprane, czyli w ogóle nie muszą być wyprane, bo to są świeże koszulki, one wszystkie są świeże, ale te dodatkowo wypierzemy w tym, aby mogły mieć właśnie tę moc, o której mówią w reklamie. No to co? Pierzemy w takim razie i jedziemy na pierwszą konkurencję, a będzie ich trzy. Ciekawi? Lecimy. Każda koszulka będzie miała homogeniczne warunki. Zaczniemy od tej białej. Jak sami widzicie, mam przygotowane dwa ręczniki. Bez zbędnego gadania wrzucamy to wszystko do bębna pralki. O, a to jest taki kurde kapsel jak kiedyś. Wkładamy i teraz dodamy płyn do płukania. Dobra, dodajemy. Cyk. Dla mnie godzina 14 razy 3. Także nie będziemy się spotykali, no bo nie ma po co. Wszystko wygląda w identycznym schemacie. Zobaczymy się podczas pierwszej konkurencji. Jakiej? No to teraz zobaczcie.
Bo na sobie mam ubraną koszulkę na razie tę świeżą, a ta jest wyprana w Persilu. Zatem na początku ta, później tamta, zmieniamy, ale musimy oczywiście rozgrzać olej i usmażyć fryty. Jedziemy. Gitara. No i jedziemy zapachem. Jedziemy w to!
A ty lubisz takie testy?
Lubię, ale to tak śmierdzi. Zawsze te frytki tak walą. W ogóle jeszcze nigdy nie spotkałem się z tym, żeby ktokolwiek smażył frytki przy zamkniętych oknach. Te już są gotowe. Moi drodzy, dwie tury będą z frytkami na jednej koszulce. Tak będzie najlepiej. Gitara. I wkładamy kolejną porcję dla tej samej koszulki. Dobra, wszystkie wyciągnięte. Zatem bęk. Dobra, moi drodzy, żeby nie było, jest metka. Zatem możemy już wkładać kolejne dwie porcje. To wkładam tu na ten sam wieszak. Zasady identyczne.
Plans would come true. My whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart.
Wszystko już posmażone, zatem teraz odkładamy koszulki. Oczywiście będą one osobno, żebyście nie myśleli. No i co? Idziemy na kolejną konkurencję. Zaraz zobaczycie jaką.
Plans would come true.
Pierwszy kilometr za mną. Jak sami widzicie, pierwsze krople pojawiły się na czole czy na koszulce. Jeszcze nie wiem, ale to słońce jest zabójcze. A to dopiero kilometr na te, jeszcze na tamtych. Ale dobra, zaraz wybiegnę, bo jestem na takich wertepach totalnych. Ale nie chciałem, żeby było za prosto. Sami rozumiecie. Dobra, dajemy dalej.
Nie wiem, czy to będzie widać.
A co jest?
A masz zapotę.
Pierwsza koszulka za nami. Żeby nie było, rano nie użyłem ani dezodorantu, ani antyperspirantu. Jestem sauté podany do tego, aby zapachy przesiąknęły koszulkę, którą mam na sobie. A teraz założymy drugą, tę bez metki, dla wszystkich fanek. Zarąbiście, bo człowiek się przewietrzył, nagrał film i jeszcze sprawdził. Do czego chcieć więcej. Dobra, zaraz się zobaczymy jeszcze raz. I ostatnie kroki do was. Ua! Ua! Jestem. No dobrze, to w takim razie jedziemy teraz na ostatnią konkurencję. I on się pojawił. Ale my się pojawimy, żeby to zniwelować. To była woda, a teraz będzie ogień. O, jejku.
Ognisko, jak dobrze wiemy, zawsze te zapachy mega mocno nasiąkają czy ubrania, czy nas. Dlatego dwie koszulki są przygotowane. Zaraz oczywiście jedną z nich ubiorę, ognisko rozpalam i żeby nie było, że ognisko na darmo, bo kiełbaski przygotowane i komary również, zatem odpalamy i zaczynamy. Na pierwszy rzut poszła ta z metką, czyli wyprana. Ta poczeka. Myślę, że posiedzimy sobie, a dajmy po 15 minut. I tak będę siedział tuż, ta też również nasiąka w tym samym momencie. Zatem co? Dym do dymu. Standardowo. Gdzieś czytałem w ogóle, że to polega na tym, że kiedy dosięga cię nieprzyjemny zapach, to w tym wytwarzają się takie mikro kapsułki, które jakby wyrzucają ten zapach. I na tym to polega.
Now every time I look at you, something is on my mind.
Chciałem trochę zdezerterować, minimalnie, ale jednak. Ale dobrze, im więcej dymu, tym lepiej. Dzisiaj lepiej. Czuję się powoli uwędzony. Kiełbaska nie. Zatem będziemy musieli się zmienić strojami i zobaczymy teraz na drugiej koszulce. Zatem chwila i wracam, bo negliż to raczej chyba nie chcecie oglądać. Przebrany, żebyście nie myśleli sobie, metka jest. Także kładziemy w tej samej pozycji co poprzednią, a ja dokańczam kolację. Fuck. No muszę siedzieć tak blisko, bo wtedy cały ten dym wchodzi. A jak się oddalę, to jest inaczej. Ja dosłownie uwędzony. Koszulki. Podejrzewam, że... No dobrze, to może o tym porozmawiamy na zakończeniu. Moi drodzy, dziękuję za dzisiaj. Jeżeli chodzi o ten dzień i o to wszystko. Oddam się teraz przyjemności kiełbasianej, tak ją nazwijmy, a jutro spotkamy się w studio i zobaczymy sobie, która bardziej, a może w ogóle, a może ta też. Dobra, to co? Do jutra. Trzy konfrontacje za nami. Kilkanaście godzin też za nami, zatem zapach uleżał się, mam wrażenie, doskonale na tych trzech koszulkach, na tych trzech parach. To co? Blind? Na pewno. Jedziemy.
No.
Dobrze. Frytki?
Tak.
Ale to kurna tak jakoś minimalnie daje. Czyżby to był... Daj. Nie. Tu w ogóle. To jest wyciągnięte z prania. Tu jest ten?
Tak. No ściągnij okulary.
Tu nie czuć nic. W ogóle. Tak, jest metka.
Ale pachnie kwiatami, co nie?
Kwiatami pachnie i jest...
No tu nic. Tu jest. Ciężko było mi rozpoznać ten zapach, bo nie przeżarło go jakoś niesamowicie. Tej. Nie. Nie to tak, że kurna byś siedział nad węglem, bo tak nie jest.
No.
Ale jednak wyczuwalny. Tam to jest rzecz wyciągnięta z prania. Ewidentnie dopiero teraz wyciągnąłeś ją z prania i mi ją dałeś. Zatem tutaj kapsułki przynajmniej moim zdaniem powinny i chyba zadziałały. Tu jest to zapach frytkowy, ale nie jest aż taka lipa.
Pierwsze. Wąchaj smrody.
Przestań, bo jeszcze pomyślę, że jakimś capem jestem. No dobra, tu będzie chyba najważniejsze.
Podpowiedź, pod pachą.
Tak.
Czymś ci pachnie?
No właśnie nie. Jakoś nie pachnie bardziej praniem, a tu? To bardziej.
Jak się wącha swoje smrodki?
No właśnie, znaczy wiesz, to nie jest jakiś mega nieprzyjemny zapach, jest to no jakby z potu, ale takiego przyjemnego, <laughs> przecież kurde. Nie no, tu jest. Inaczej, ona nie jest, bo to też czasu, pamiętaj, to jest kilkanaście godzin później, więc on się uleżał i to jest, ona jest taka znoszona. O, to jest dobre słowo. Znoszona potowo. A nie, że...
No, koszulka po dniu.
Tak, koszulka po dniu, ale spocona koszulka po dniu. Nie koszulka, którą ubrałeś i wyszedłeś do sklepu i wróciłeś, tylko koszulka, którą jednak miałeś na sobie, gdzieś tam to się spociłeś.
No dobra, gdzie był Persil, gdzie nie było?
No tu był. Tak jest. Jest metka. No dobra.
Rozwalony jesteś trochę.
No.
Ostatnia.
Bo ja na tle zapachu jestem tak przewrażliwiony, że jest szok. No.
Trzecia.
Trzecia para. O kurwa. No wędzarnia imienia, kurna, Jana Tomaszewskiego. I ja. Jakbyś przyszedł w takiej do robocie, to by pomyśleli, że jesteś, kurna, piromanem.
Drwal z Beskidu.
<laughs> Tak. Nie no, tu jest.
Dobra.
Tu jest ewidentnie. Jeżeli to jest ten, no to w takim razie mamy dętkę.
Nie wiem, nie wiem.
I teraz z drugiej strony. No jest gigantyczna różnica. Inaczej, żeby być prawdomównym. Czuć ognisko. Czuć ognisko, aczkolwiek nie jest to zapach, który się przebija i który góruje. Jest na początku zapach prania i kiedy wgłębisz swój nos, czujesz ognisko. Nie no, tutaj naprawdę. Tutaj jest największa z różnic.
Ściągaj okulary.
Największa z różnic, ale wiesz, jaka jest zasadnicza różnica? Zasadnicza różnica jest taka, że i to, i to miało identyczne warunki, tylko że to zostało absolutnie uwędzone, natomiast to jest tak jak, to co przed chwilą mówiłem, jakbyś przechodził po prostu obok ogniska i jak ktoś tam, nie wiem, rozpala je właśnie, to ty Tak minimalnie wsiąknąłeś tym zapachem. Czuć, że to jest ognisko, no bo bez przesady też jakby nie było to, nie wiem, to by była chyba jakaś najlepsza ochrona z możliwych, ale jest to rzeczywiście mocno wyczuwalne. Zatem, moi drodzy, bardzo Wam serdecznie dziękuję. Mam wrażenie, że jakiś mit kolejny został obalony. I co? Jeżeli chcielibyście więcej tego typu materiałów, gdzie będziemy sprawdzali reklamy oraz inne produkty, które dopiero wchodzą na rynek, no bo to jest nowość, ta nowość od razu została stestowana, no to wrzućcie kilka tysięcy łapek w górę, wpadnijcie na Face'a i na Instagrama i widzimy się w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego, moi drodzy, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć! Chcesz być świeży jak Silan, czy może jak Persil Odor Neutralization Technology? To i to jest dobre, ale jeszcze lepsze jest to, jeżeli zasubskrybujesz kanał na górze, a później zobaczysz filmy. Jeden i drugi. Do następnego. Pa!